Siema, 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 z tej strony Heszki, a to kolejny gameplay z gry Stalker Cień Czarnobyla. W ostatnim odcinku w sumie przeszliśmy na obszar zwany wysypiskiem. Mieliśmy dwie sprzeczki, potyczki z bandytami, jedną tutaj, gdzie pomagaliśmy Stalkerom, a drugą tutaj, gdzie w sumie sami do nich podbiegliśmy i sami zaczęliśmy do nich strzelać. No i jeszcze tutaj, gdzie prowadziła nas misja. Teraz będziemy podążać do Instytutu Agroprom, gdzie mamy spotkać się z Kretem i zdobyć jakieś dokumenty. A tu jeszcze czekają nas bandyci, których słyszeliśmy ostatnio. Dobra. Szybko przeładowuję, w ogóle zauważyłem, że tego. Dobra. Jedziemy, tylko rozwalę tych. W ogóle w tym roku zbliżającym się 2020 i ogólnie ma być strasznie dużo premier nowych gier właśnie. Między innymi, no nie w 2020, ale w 2021 mamy Stalker 2, na którego osobiście bardzo wyczekuję. Jak wiecie, Stalker jest moją jedną z ukochanych gier, więc naprawdę wyczekiwałem Stalkera 2. A no, co jeszcze w sumie ma wyjść? Death Stranding. Na tą grę też czekam. Słyszałem o niej wiele bardzo dobrych recenzji. Między innymi to, że jest to gra, którą się albo kocha, albo się jej nienawidzi. Jak to gry Kojimy. Będę nagrywał na kanale Metal Gear Solid 5, więc no, ale no, większość zobaczymy z czasem, ale no, jeszcze mam Blizzard w ogóle i nagrywam to po BlizzConie, który, jak wiecie, obfitował w różnego rodzaju premiery. Blizzard w tym roku bardzo się popisał.
Bo wypuścili strasznie dużo trailerów oraz ogólnie pokazali bardzo dużo gier, na które ludzie od dawna czekali. Między innymi nowy dodatek do WoWa, co w sumie nie powinno nas zdziwić, ale najbardziej jestem głównie z powodu traileru, bo no, na razie super dużo informacji na temat tej gry nie mamy, ale na temat Overwatch 2, które też pewnie zdarzy mi się parę razy nagrać. Znaczy w Overwatcha chodzi mi ogólnie, a nie o samego Overwatcha 2, ponieważ swojego czasu strasznie dużo grałem w Overwatcha. Strasznie dużo grałem w tą grę. No i mam do niej może nie sentyment, ale bardzo ją polubiłem. Więc no. Dobra, lecimy dalej. W sumie ale najbardziej z tego wszystkiego rzeczywiście wyczekuję na Stalkera 2. Na razie nie mamy o nim za dużo informacji. Tylko parę rzeczy, których tak, wiecie. Niby jest, ale nie wiadomo co. Dobra, lecimy dalej teraz znowu.
Bracia, wojsko zaraz rozwali grupę Kreta. Potrzebujemy pomocy.
Dobra, lecimy.
Szlak to wojskowa jednostka lotnicza. Tam są nasi chłopcy. Ruszamy.
No.
Chłopaki, ktokolwiek mnie słyszy, ratunku. Te gnoje mordują stalkerów.
No, widzę. No, ale oczekuję, że Stalker 2 będzie czymś wow. Znaczy, wiem, że nie powinienem się ogólnie oczekiwać od gier za dużo, bo zaraz się skończy, że gra nie powstanie z tego samego powodu,
Ruszamy, chłopcy.
z którego nie powstaje tego Half-Life 3, nie, bo Half-Life 3 nie powstaje głównie z powodu tego, przynajmniej ja tak uważam, że gracze mają za dużo oczekiwania i po prostu Valve nie chce się nadziać, wiecie, że nie sprostają oczekiwaniom graczy, bo i wiecie, i że gra będzie uznana tam bodajże, nie daj Boże, za najgorszą w historii, bo ludzie będą się za dużo po niej spodziewać.
Dobra, a teraz lecimy pomóc naszym. O Jezu. Dobra. Dobra, teraz trzeba się chwilę uleczyć. Jak to wygląda? Coraz lepiej wygląda z amunicją do tych lepszych broni, więc kto wie. A dobra, bo tam są ci wojskowi, Boże. Nie. Ajajajaj. To wróciłem do walki. I już się muszę chować, bo w Stalkerze człowiek zapomina, że wystarczy pójść za daleko troszeczkę i już się dostaje X na twarz. Dobra, ciebie mam. Nie, ale chcę ciebie, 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 ciebie. A ty co mi dasz? Oj, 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 oj. Przeszukuję, bo potem nie będzie okazji, dlatego tak trochę, wiecie, może się wydawać głupie, ale lepiej przeszukać teraz, bo potem jak zdobędę info, jak, że tak to nazwę, będę już zgarnę kreta, to zabiję za dużo żołnierzy, zgarnę kreta, to kończy się misja i nie będę miał okazji tego wszystkiego zebrać, więc lepiej zrobić to teraz, dopóki jeszcze mogę. Dobra. To lipka, ale dają po nieźle prędkości. Dużo karabinów. To teraz chwilę postrzelam z tego. Teraz zgarniam tylko tą, jeżeli jest jakaś, to lepszą amunicję.
Świnie osaczyły mnie na dziedzińcu. Chłopaki, pomóżcie.
Dobra, dobra, już lecę, jeju.
Niech mi ktoś pomoże. Chłopaki, pomóżcie. Zaraz będzie po mnie. Pomocy. Niech mi ktoś pomoże.
O. Strzelanie się z wojskowymi zawsze na propsie.
Chłopaki, pomóżcie. Zaraz będzie po mnie.
O, właśnie, jeszcze jednego oczekuję od Stalkera dwójki, tak totalnie o tym zapominam cały czas. Dobrej wojny frakcji, takiej ulepszonej wersji tego, co było w Stalker Czyste Niebo. Tak, tego mi bardzo brakuje. Tak, tak, tak. Oni wszyscy mają leki przeciwpromienne. Znaczy, czego się trochę spodziewam, wojsko i takie tam, ale... Bingo! Dobra, jedziemy. A ty co masz, stalkerze? Szkoda. Może bym cię polubił. Dobra, lecimy. Tu miał być kret.
Dzięki, stary. Ocaliłeś mi życie.
Выручил ты меня. Одной ногой на том свете уже стоял.
Mało brakowało.
Послушай, военные не оставляют дела недоделанными.
Trepy zawsze wypełniają misję do końca.
Скоро здесь будет спецназ.
Musimy się ulotnić, zanim się zjawią oddziały specjalne.
Нужно уносить ноги побыстрее.
Chodź, pokażę ci drogę.
Побежали, я тебя выведу.
No, dawaj. Pozbierałem ile mogłem. Coś jeszcze mogę od was zgarnąć? Niby bronię mogłem, ale trudno już. Lećmy. Ogólnie rzeczywiście, jeżeli byśmy poczekali za długo, to jacyś żołnierze przychodzą. Kiedyś mnie zabili. Za ciężko jest. Ui, dobra, to nie był najlepszy pomysł, jaki miałem, ale... Trafię, trafię.
Ох, тут тихо. Можем подождать, пока рейд закончится.
Tutaj jest cicho, możemy przeczekać.
Серый сказал мне, что ты ищешь.
Sierej powiedział mi, czego szukasz.
Это здесь где-то, под землей.
To gdzieś tu niedaleko pod ziemią, ale nie wiem dokładnie gdzie.
Не могу сказать, где именно, сам не знаю.
Bądź ostrożny i powodzenia.
Будь осторожен. Удачи.
Dobra, okej.
O, dobra, już wiem, co to za misja. Ile on ma? Może u innych handlarzy będzie lepsza cena, nie wiem. Dobra. To schodzimy pod ziemię. No to jesteśmy pod ziemią. Dajmy chwilę Striełokowi wytrzeźwieć. Trzeba było nie pić tej wódki. Znaczy, fajnie się gibie, ale wiem, że tu jest starcie z bandytami i pamiętam, że ono jest w miarę trudne, więc... Znaczy, jakby coś w tej grze nie było w miarę trudne. O właśnie, tu jest jeszcze jakieś ciało. Dajcie mi to ciało. Nie, słabsze od mojej. Znaczy... Dobra, to na razie zmienię na tą broń, bo tu mam więcej amunicji. O. No, nieźle. Fuck. <laughs> Likwidacja grupy, wróć po nagrodę. No, robimy to, panowie. Bierzemy.
Już wiem, po co jest przesuwanie ciał w Stalkerze. Nie. Po wódce mam dalej złe wspomnienia. Znaczy w tej grze. A, zobaczmy. Pistolety, wyrzuć, zastąp tego tym. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. O, nawet ładne. Dobra, lecimy. Szybki zapis. Lecimy niżej. O. Wrogowie. Ta, już pamiętam, co tu jest. No dobra. To tu jest. Tu biegnie. No musiała się zacząć w tym momencie. Ty suko. Zbyt dużo z tą walczyłem, żeby teraz się dać tak nabrać. O. Widzicie to? Widzicie to? To jest pijawka. To coś, to się nazywa pijawka. I to bydle ma umiejętność znikania. Dlatego jest niezwykle niebezpieczne. No nie ma to jak wpakować cały magazynek w typa. Wojsko. Jeszcze lepiej. Uff. No tak, bo to jest ten moment. Dobra, szybki zapis. Jeżeli nie wiesz, co robić, strzelaj full auto. Aj, szybkie wczyt. No nieźle, nieźle. Jeszcze 5.
No nieźle. No nieźle, nieźle. O! Nie zauważyłem tych gnojków. Zobaczmy, co się dzieje. A seriami. Najlepiej się strzela. Uhuhu. Ciało kolegi chyba zostało spalone. Szkoda. Zgarnijmy, co się da i jedziemy. Dobra, zobaczmy, która broń. Wyrzuć, wyrzuć. Przeładowana. Ładnie, pięknie. Jedziemy dalej. Szybki zapis. No, jedziemy dalej. O shit! No, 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 no. Dobra, jeden zdjęty. A tu jest, dobra. Jezu, oni zawsze... Jedziemy. Wiem, mi się nagrywanie zepsuło, ale... Już naprawione i jedziemy dojechać tych wojska. No, no, biegniemy, biegniemy.
Szybko, szybko zbieramy, zbieramy, zbieramy. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Bo tu czekają nas jeszcze większe zagrożenia. Ach, rozwalenie skrzyneczek. Okej, F5. Tak. Ale piszczy. Kontroler taki duży. Tak się zabija kontrolerów w tej grze. O, jeszcze amunicja. No wiedziałem, że tutaj przyjdzie. Tak więc to jest kontroler. To coś. I typo was kontroluje. My. Niemiły. Także no. Na dzisiaj chyba tyle. Jutro pozostaje nam już tylko wyjść na powierzchnię i zająć się zdobyciem dokumentów. Tak. Tak. Tych ukradnij dokumenty. Więc no, tyle mi pozostaje. Dziękuję wam za oglądanie. No i miłego tygodnia. Pa, pa.